Jesteśmy tu po to, by pomóc dzieciom osieroconym. Ja postaram się spełnić marzenie 12-letniego Maćka. Maćku, to dla ciebie. Uśmiechnij się. To taki skromny prezent ode mnie. Krzysztof Ziemiec, trzymaj się.
Uśmiechnij się, nie tylko ty, Piotrusiu, wszystkie dzieci również. Sylwia Chutnik.
Olga, uśmiechnij się. To prezent dla ciebie. Łukasz Grass, pozdrawiam.
Przetestowane. Kingo i Rafale, uśmiechnijcie się. Pozdrawiam Was ciepło, Małgosia Ohme.
No dobrze, mam wszystko. Karolina, spełniaj swoje marzenia jako projektantka biżuterii. Uśmiechnij się. Aśka Misztela.
Kacper, to dla ciebie. Uśmiechnij się. Bartek Węglarczyk.
Patrycjo, jako że interesujesz się malarstwem i rysunkiem, kupiłem ci profesjonalny zestaw małego malarza. Mam nadzieję, że pójdziesz w ślady Olgi Boznańskiej albo Fridy i zostaniesz wielką malarką. Patrycjo, uśmiechnij się na Dzień Dziecka. Pozdrawia cię Tomek Ciachorowski. Ja już pomogłem. Ty też możesz pomóc.